Ależ gorące powitanie, morze biało-czerwonych flag przywitało Karola Nawrockiego na tej ostatniej prostej kampanijnej trasy. Drodzy Państwo, to jeszcze raz zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwy... Moi kochani, drodzy rodacy, Polki i Polacy, tak my zwyciężymy w najbliższą niedzielę, bo tej biało-czerwonej fali, tego obywatelskiego zrywu już nic nie powstrzyma. I wasza obecność dzisiaj tutaj jest tego najlepszym dowodem. Dziękuję, patrioci ze Świdnicy, że jesteście tutaj ze mną. Drodzy Państwo, cały dzień na Dolnym Śląsku mocno pada deszcz. Deszcz sprawił także, że nie mogliśmy spotkać się dzisiaj na zewnątrz. Wiele ludzi nie weszło do tej sali. Chciałbym prosić o wielkie brawa dla nich, bo są przed budynkiem, są z nami. Można powiedzieć śmiało, że ten deszcz jest także bardzo symboliczny. To, że dzisiaj pada cały dzień deszcz, mnie przywiodło do myśli, że niebo płacze dzisiaj nad Polską Donalda Tuska.
Niebo płacze nad Polską, która straciła swoją praworządność. Nad Polską, w której artykuł siódmy Konstytucji o praworządności przestał właściwie obowiązywać. Nad Polską, w której uchwały stają się ustawami, a obywatele państwa polskiego nie mogą liczyć na sprawiedliwy proces. Jestem tutaj po to, żeby to naprawić! Jesteście ze mną, a ja jestem i zawsze będę z wami i to chcę wam obiecać. Bo nie będzie nigdy tak, że obce ośrodki decyzyjne będą sterować polskim prezydentem. A gdy przyglądamy się dzisiaj, drodzy państwo, temu, jak wygląda łańcuch decyzji odnośnie naszej przyszłości, gdy patrzymy na to, jak obce ideologie niszczą nasze gospodarstwa rolne, niszczą nasze szkoły, chcą wystawiać oceny temu, co dzieje się w Polsce, agendy europejskie, mówiąc, jacy mamy być i jak mamy wyglądać, a może co mamy jeść i czego mamy uczyć nasze dzieci, to ja mówię jasno, że do takiej Unii Europejskiej my nie wchodziliśmy. My wchodziliśmy do Unii Europejskiej, która miała być wspólnym rynkiem, która miała być wspólną strefą Schengen, a nie jednym parapaństwem, w której Polska jest jednym z województw. My dzisiaj, jako Polska, z naszymi wartościami i z tym, co wnieśliśmy do Unii Europejskiej, jesteśmy Unii Europejskiej bardzo potrzebni. Do tego, aby przypomnieć, że to wartości chrześcijańskie były fundamentem Unii Europejskiej i żeby obudzić Unię Europejską, którą uda nam się razem z Włochami i z Rumunami obudzić. Ta batalia, te wybory, moi kochani, osiemnastego maja, już za parę dni, za kilkadziesiąt godzin, będą właśnie o suwerenności Polski. Będą o tym, ile Polski będzie w Polsce, ile Polski zostanie w naszych sercach, w naszych szkołach, w naszych krajobrazach.
I w naszych gospodarstwach rolnych, i w nas, naszych lasach. Bo gdy przyglądam się dzisiaj pracy rządu Donalda Tuska, który reprezentuje agendy obcych państw, choćby nie zamykając naszej zachodniej granicy i doprowadzając do tego, że dzisiaj wszyscy jesteśmy w trwodze, czy nielegalni migranci nie będą chodzili po ulicach naszych miast, po placach zabaw naszych dzieci, to jestem tym oburzony i mówię, wypowiem jednostronnie pakt migracyjny, bo zostaję prezydentem po to, abyście byli bezpieczni. Nie w naszym interesie jest, moi kochani, wprowadzenie euro w Polsce. Polski złoty to polska suwerenność i polski rozwój gospodarczy. I mimo koalicji chętnych, koalicji chętnych, która premiera naszego rządu wrzuciła do drugiego wagonu, nigdy nie zgodzę się na to, aby polscy żołnierze walczyli na Ukrainie, bo to nie jest dzisiaj w interesie Polski. Nie ma zgody! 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 Nie ma zgody, a jest też scenariusz czarny. My wygramy te wybory, jestem tego pewny. Ale dzisiaj musimy sobie powiedzieć jasno, drodzy Państwo, że Donald Tusk chce zainstalować Rafała Trzaskowskiego w Pałacu Prezydenckim po to, aby łańcuch decyzyjny odnośnie naszego losu wyglądał w ten sposób. Bruksela i Berlin mają swoje potrzeby, przekazują je premierowi Donaldowi Tuskowi, a on dzwoni do prezydenta Trzaskowskiego i mówią, jak będzie wyglądać Polska. A Polska tak wyglądać nie może, bo my nie chcemy Polski, która jest zarządzana z zewnątrz, bo tu w Świdnicy i w wielu innych miejscowościach, które dziś odwiedziłem i które odwiedziłem w całej Polsce, jesteśmy my. Dumny, suwerenny naród polski i tu jest Polska.
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Świdnica jest też przykładem bardzo dobrego współdziałania konserwatystów prawej strony, radnych i samorządowców i pani prezydent, która jest z zupełnie innego środowiska politycznego. Ja nie jestem, jak państwo wiecie, po raz pierwszy w Świdnicy, bo miałem okazję otwierać tutaj przystanek Historia Instytutu Pamięci Narodowej. Takiej odpowiedzialności dzisiaj potrzebujemy. Ja byłem też w Zabrzu i chcę porównać Zabrze ze Świdnicą, żeby państwu powiedzieć o jednej emocji, którą będę niósł w swoim sercu jako przyszły prezydent Polski. W Zabrzu odwołano panią prezydent z Koalicji Obywatelskiej. Odwołali ją wszyscy. Literalnie wszyscy przedstawiciele sceny politycznej. Od Lewicy przez Konfederację do Prawa i Sprawiedliwości, który był tego motorem. Tu w Świdnicy współpracuję dla spraw samorządu, dla waszych spraw, drodzy państwo, dla spraw rozwoju miasta, Lewica z konserwatystami i z prawicą. Musimy doprowadzić do tego i jako prezydent będę się tym zajmował, żeby nie było wątpliwości, w wielu sprawach z lewicą nigdy się nie zgodzę, jestem zupełnie kimś innym, drodzy państwo. Ale muszą być rzeczy, które naprawdę nas łączą. Troska o los zwykłych ludzi. Troska o obywateli, a ja jestem jednym z was, obywatelem państwa polskiego. Są takie momenty, w których musimy zostawiać nasze polityczne, partyjne aspiracje i mówić głośno. Tam jest człowiek. Ten człowiek potrzebuje infrastruktury kolejowej, infrastruktury drogowej, potrzebuje bezpieczeństwa, potrzebuje przychodni i potrzebuje dobrej polskiej szkoły. Są takie momenty, w których musimy to rozumieć. Zdaje się, że nie rozumieją tego tylko ci, którzy dzisiaj rządzą w Polsce, ten rząd znieczulicy społecznej. Rząd Donalda Tuska, który nie szuka kompromisu w niczym, likwiduje programy, jak program inwestycji strategicznych, te programy, które, dzięki którym Świdnica otrzymała trzysta pięćdziesiąt milionów złotych na inwestycje właśnie w infrastrukturę i w wiele ośrodków. To nie jest propolskie działanie i propaństwowe. Jeśli ktoś niszczy coś, co udało się przez tyle lat zbudować. Dlatego przypomnę rządowi Donalda Tuska, jak zostanę prezydentem, po pierwsze, że muszą pracować dla Polski, bo od tego są i do tego są wybrani, a nie od tego, żeby ścigać polityków opozycji i obywatelskiego kandydata.
I przypomnę im także, że tam w całej Polsce są obywatele, którzy potrzebują odpowiedzialnej, suwerennej, silnej władzy. Moi drodzy, myślę sobie, bo to jedno z ostatnich moich wystąpień przed pierwszą turą wyborczą. Cieszę się, że jestem z wami tutaj w Świdnicy i myślę sobie, jak wiele razem przeszliśmy i jak wielu jest nas wierzących w to, że w niedzielę powiemy, warto być Polakiem. Powinniście czuć dumę, wszyscy państwo z siebie, że jesteśmy w tej walce i jesteśmy zdeterminowani, żeby wygrać te wybory za sprawą kartki wyborczej i naszej decyzji, bo każdy z was w najbliższą niedzielę będzie decydował o losie Polski, o przyszłości swoich dzieci, o przyszłości swoich wnuków. Każdy z nas będzie decydował o przyszłości. To nie jest marsz po władzę, to jest marsz o naszą przyszłość. My chcemy przyszłości bezpiecznej, przyszłości dobrobytu, chcemy normalnej Polski, chcemy czuć się w naszym kraju dobrze, jak we własnym domu i nie chcemy, żeby zmieniały go nam obce ideologie. Jeśli Państwo pomyślicie, ile przeszliśmy przez ten okres kilku miesięcy kampanii wyborczej, to uzmysłowimy sobie, że przeciwko waszemu kandydatowi występowały już chyba wszystkie najważniejsze agendy państwa polskiego, państwa Donalda Tuska. Najpierw partia polityczna, która mnie popiera, Prawo i Sprawiedliwość, niezgodnie z prawem nie dostała subwencji. Potem ścigająca prokuratura, Najwyższa Izba Kontroli. Dziś słyszymy, że spółki Skarbu Państwa, spółki Skarbu Państwa finansowały fundacje, które niszczyły mnie i jeszcze jednego kandydata, a z Rafała Trzaskowskiego chciały zrobić herosa. A gdzie był ten heros na ostatniej debacie? Widzieliście gdzie? Taką walkę mogą podejmować tylko ci, którzy nie znają polskiej duszy. I dlatego tylu nas tutaj jest w całej Polsce. Bo jesteśmy narodem.
Orła nie pokona! Ruda brona! Orła nie pokona! Ruda brona! Orła nie pokona! Ruda brona!
Nie pokona, bo jesteśmy narodem, który wolność ma głęboko w swoich sercach. Wolność jest w naszym genotypie. Tak jesteśmy stworzeni. Czym bardziej z nami walczą, tym jesteśmy mocniejsi. Tym jest nas więcej. I gdyby znali chociaż podstawy polskiej historii i polskiego ducha, drodzy Państwo, to wiedzieliby, że ta walka tak nierówna, tak brutalna, tak pełna kłamstw i niespełnionych obietnic jest kontrproduktywna, bo nas jest coraz więcej i idziemy do zwycięstwa w najbliższą niedzielę, do zwycięstwa dla Polski!
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Panie prezydencie, panie prezydencie, jedno słówko. Świdnica jest panem. Cała Świdnica za Karolem! Cała
Świdnica za Karolem! Cała Świdnica za Karolem! Cała Świdnica za Karolem! Cała Świdnica za Karolem! Cała Świdnica za Karolem! Cała Polska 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 za Karolem!
Cała Polska za Karolem! Świdnica za Karolem, Karol za Świdnicą, Polska za Karolem. Karol zawsze z Polską, Polkami i Polakami. Takim będę prezydentem, to wam obiecuję. Moi kochani, idę jeszcze uścisnąć rękę tym, którzy stoją w deszczu. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Wyjdę do nich, żeby powiedzieć, że jestem z nimi i dziękuję, że są ze mną tak samo, jak bardzo dziękuję wam. Jeszcze raz proszę o waszą aktywność w najbliższą niedzielę. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Jeszcze raz powtórzę. Idziemy do Polski bezpiecznej, do Polski dobrobytu, do Polski ambitnej, do Polski z aspiracjami. Niech żyje Świdnica, niech żyje Polska! Dziękuję!
Tu jest Polska! Tu jest...